Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj omówimy sobie trochę postać Denisa Załęckiego, a raczej to, jak to wygląda w ostatnich dniach, bo jest bardzo duża gówno burza wokół tej ostatniej jego walki z Omielańczukiem, ostatnich w ogóle jego wypowiedzi i tak dalej. No i dzisiaj dostaliśmy też oświadczenie od sędziego Jarosza i jego sztabu, że nie będzie trenował już, znaczy nie będzie sędziował walk Denisa Załęckiego oraz jego sztab. No i tutaj uważam, że to jest bardzo dobra decyzja. Te słowa tam kierowane w trakcie walki do sędziego Jarosza to nie były jednak do niego, tak jak ludzie domniemali, tylko do kogoś innego. Także to wyjaśnił, no ale sędziować tych walk nie będzie. No i tutaj w tym materiale na kanale Fansportu mogliśmy też usłyszeć parę cierpkich słów o tym, jak wszyscy są źli, a jak Denis jest dobry. Zwyzywał Denisa Labrygę, tutaj Wielkiego Bu, no i oczywiście Omielańczuka. We wszystkich widzi winę, tylko nie w sobie i my, moim zdaniem Denis trochę już jest poza freak fightami, bardzo blisko na pewno wylotu totalnego, ponieważ patrząc na jego trzy ostatnie walki, a ogółem we freak fightach ma bilans chyba jeden cztery czy tam jeden trzy, a teraz jeszcze dokłada takie coś, yy, gdzie wyzywa nawet federację, sędziów, zawodników. No mi się wydaje, że nie będzie niedługo dla niego miejsca trochę już w tym świecie, ponieważ po pierwsze przenosi jakieś sprawy kryminalne na YouTube'a, gdzie są dzieci, głównie fani Lexi, która jest ambasadorem czy tam włodarzem tej gali, to są dzieci, małe dzieci, no i one raczej nie chciałyby słuchać o takich sprawach kryminalnych, czy jak Denis będzie robił krzywdę na ulicy innym osobom. I tutaj już trzeba typowo czekać na reakcję federacji, czy ona się na coś takiego godzi, bo poza tym, że tak się zachowuje na programach przed y, samą galą, no to na samej gali zachowuje się bardzo podobnie i te zasady, o których mówi, no nie, nie przekładają się na te y, wyczyny w klatce. Ja jestem mocno zawiedziony, bo stawiałem na Denisa Załęckiego w tej walce przynajmniej. Uważałem, że może coś tam podziałać. No i mocno mnie zawiódł.
Wydaje mi się, że nawet gdyby teraz stoczył kilka pojedynków, to ciężko mu będzie odbudować reputację po tych. No a też widać, że dokłada do oliwy do ognia, bo to oświadczenie no to już jest takie bardzo hardkorowe z wyzwiskami do praktycznie wszystkich i gdzieś tam zamiast pokornie powiedzieć, że przesadziłem, no dajcie mi drugą czy tam trzecią, czwartą szansę, no to on jedzie z wszystkimi do spodu. No na pewno znajdzie się jakaś część osób, która będzie go w tym wszystkim szanować za to, że przynajmniej jest taki sam cały czas. No ale trzeba też wiedzieć chyba, kiedy powiedzieć dość. Możecie napisać, co wy sądzicie o tej jego postawie. I co? Tyle ode mnie. Zostawcie subika i lajka. Yo!